Dzień dobry Państwu, witamy po długiej przerwie. Dziś z miejsca bardzo wyjątkowego mamy nowe studio, studio wakacyjne z Jeziora Głuszyńskiego, potocznie znane Orle. Nie wiem, dla Państwa, którzy znają Włocławian i okolic, wiedzą, gdzie to jest. Dziś, proszę Państwa, jak i wakacje, chcieliśmy pokazać tak zwany wakacyjny sprzęt. Sprzęt naprawdę bardzo ciekawy, który dostałem kilka tygodni temu od mojego sympatycznego widza. Jest to tak zwany boombox, czyli magnetofon, telewizor i magnetofon, telewizor i radio firmy Philips. No, jeżeli chodzi o Philipsa, mam duży sentyment do tej firmy. Pokazywałem wiele ciekawych sprzętów. Oczywiście Philips jako Philips wynalazł pierwszą kasetę w osiemdziesiątym trzecim roku, nakręciliśmy też o tym również film, a dzisiaj również, również sprzęt firmy Philipsa, który jest naprawdę bardzo ciekawy, sprzęt wakacyjny, dlatego pokazujemy go latem, bardzo często w latach osiemdziesiątych, bo właśnie ten oto magnetofon, czyli tak zwany T C dziesięć, kombajn tak zwany, był wyprodukowany w latach osiemdziesiątych, osiemdziesiątych pierwszych. No i ten właśnie egzemplarz jest z tego właśnie roku. Bardzo ciekawa rzecz, telewizor oczywiście, bardzo duży ekran, telewizor czarno-biały, ale co ciekawe, z tego co wiem, telewizor działał. Radio długo leżało w piwnicy, jest troszeczkę poniszczone, te elementy aluminiowe zostały troszeczkę takie skorodowane, ale co ciekawe, radio pomimo swojego wieku, osiemdziesiąty pierwszy rok, dzisiaj mamy dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli to jest bez mała, no nie bez mała, czterdzieści ponad lat, wszystko działa. Oczywiście, tak jak Państwo wiecie, w tych magnetofonach najsłabszą stroną są paski i właśnie magnetofon nie pracuje ze względu na paski. Podejrzewam, że po wymianie pasków wszystko będzie działać. Tak jak pokazywałem na wielu innych firmach, magnetofony firmy Philips, wszystko działa, no ale paski robią się z nich taka masa gumowa i trzeba je wymienić. Ja tego radia nie rozbierałem. W każdym bądź razie, o dziwo, był obcięty kabel zasilający, więc myślałem, że tak jak to ludzie na zachodzie, jeżeli sprzęt jest niesprawny, odcinają wtyczkę. Po podłączeniu kabla z wtyczką wyłączyłem do sieci. Pomimo tego, że radio jest tak stare, radio oczywiście odpaliło i działa. I chciałbym Państwu pokazać. Jest to radio dwuzakresowe, fale długie i, i niedługie, fale średnie, U K F-y i średnie fale, z tego co wiem, i, i działa bardzo ładnie.
I pełnił obowiązki wójta oraz Eweliny Boskiej w poprzednich
Pokażę Państwu, ma strojenie. Szukamy sobie.
Weekendowy strajk pilotów tanich linii lotniczych Ryanair dotknął około trzydziestu.
O właśnie, coś już mamy.
Słoneczna niedziela bardzo przyjemna, zachęcająca do tego, żeby
Wlać w serca nasze, abyśmy którzy za
Co ciekawe, co ciekawe, radio jest bardzo czułe. Tu jest antena, która była uszkodzona. Ja założyłem antenę taką uniwersalną, ale tak naprawdę po wyjęciu tej anteny radio również, o, otworzyła się klapka od strojenia telewizji, radio również działa, czyli jest bardzo czułe. Zresztą te stacje dzisiejsze są bardzo silne. Kiedyś te stacje były słabe, więc te radia musiały być czułe i dzięki temu dzisiaj, o, proszę bardzo, kręcimy.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
temu. osiemdziesiąt osób choruje po raz kolejny.
Praktycznie bez anteny wybiera wszystkie stacje nam bardzo ładnie. Antenę specjalnie wyjąłem.
Szczepionki.
odpoczywanie.
Który przynosi największe zyski.
Prowadzona jest bowiem zza wschodniej
Także widzicie Państwo, radio jest bardzo ciekawe, bardzo ładnie gra.
Słuchu, rokowania. W ubiegłym miesiącu.
Dlatego postanowiłem sobie nakręcić ten film, a również obecnie słuchamy radia tutaj sobie na, na naszej działeczce wakacyjnej. No co ciekawe, telewizja. Telewizja również działa. Zaraz Państwu coś zaprezentuję. Oczywiście przełączanie jest tutaj bardzo ciekawe, bo tutaj mamy różne tryby, czyli fale F M, M W i oczywiście radio, tapę, czyli magnetofon i telewizja. I teraz zobaczymy sobie, czy coś tutaj nam zaczyna działać. Telewizja nam zaczyna szumieć. Spróbujemy coś znaleźć. Oczywiście zobaczymy, co tu nam się dzieje. No i proszę bardzo, złapaliśmy. Słuchajcie, widok z naszego pięknego tarasu na jezioro Głuszyńskie. Widzicie, nawet ten, to radio odbiera, yy, odbiera jakiś program. Nie, nie, żartuję, słuchajcie Państwo. Wiemy doskonale, że dzisiaj systemy nadawania są zupełnie w innym, w innych profilach. My podłączyliśmy sobie kamerkę, kamerkę starą, analogową V H S-u, która poprzez wideosender. I tu jest też bardzo ciekawa rzecz. Wideosender jest to urządzenie, o którym też chyba nakręcimy film, żeby Państwu pokazać, skąd właśnie wzięła się nam ta telewizja. Tu w tej chwili słabo widać, bo ten ekran już jest troszeczkę, widzę ten kineskop już nie jest w, w takim stanie idealnym, ale widać naprawdę nieźle. Widzimy dokładnie Widzimy dokładnie to, co jest pod nami, czyli naszą łódź solarną, o której, nie wiem, czy widać, przysunę się do kamery. Widać naszą, nasz pomost i naszą łódź solarną, o której też kręciliśmy film. Są tam dwie łódki. Jedna łódka to jest ponton zasilany, yy, zasilany yy, właśnie solarami, a drugi to jest łódź motorowa z silnikiem pięć i pół kilowata. Wracamy do naszego Philipsa. Yy, także widzicie Państwo, yy, jeżeli w systemie starym, analogowym telewizor by normalnie pracował, pomimo swojego wieku. Ma programowanych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, yy, sześć stacji yy, i oczywiście, yy, i oczywiście można było sobie tutaj program pierwszy, drugi, oczywiście tych programów nie było tyle, bo były tylko dwa programy w Polsce i tutaj, i tutaj trzeba byłoby, yy, jak to się mówi, podpiąć tak zwany taki wideosender, to jest urządzenie, które emituje sygnał na danej częstotliwości i my właśnie przesyłamy taki sygnał z kamerki analogowej przez falę na którejś częstotliwości, gdzie pracowała albo jakiś tam ten, czy jedynka, czy dwójka, także tak to wygląda. Radio jest na tyle ciekawe, że nie ma baterii, ale jest również zasilane dwunastoma woltami. Z tyłu jest tutaj zasilanie sieciowe i zasilanie dwanaście woltów. Także tak to, to są wszelkie regulacje związane z jasnością, ciemnością i telewizorem. To się ustawia jednorazowo. Antena T V, antena F M, czyli do U K F. Ciężki jak cholera, powiem tak brzydko, ale naprawdę fajny sprzęt. Sprzęt typowo wakacyjny, także mówię, ludzie sobie chcieli mieć i, i chcieli mieć, jak to mówi, i radio, i magnetofon, i zarazem telewizję. Także to dawało fajną, dawało fajny, fajną frajdę na kempingach. Oprócz tego, jeżeli ktoś by chciał, mógł sobie podłączyć głośniki zewnętrzne. Tu jest, tu ma wejścia wewnętrzne, prawy kanał, lewy kanał. E, oczywiście wyjście lines i wejście mikrofonowe na małe cincze. Także ogólnie rzecz biorąc, auto jest nowatorskie. E, to jest Philips, ale słuchajcie Państwo, z tego co wiem, e, znalazłem podobne radio, może nawet takie same, wyprodukowane przez firmę Sharp. dziesięć P trzydzieści pięć X, tak się nazywa to radio. I teraz nie wiem, czy yy, praktycznie rzecz biorąc wymyślił to Philips i produkował yy, później Sharp, czy najpierw produkował Sharp, a Philips na współ-, współpracą z Philipsem i Sharpem produkowali to radio. Yy, nie miałem tego radia, yy, ale z tego co widzę yy, po zdjęciach, bo wygooglowałem sobie yy, Sharp, czyli dziesięć P trzydzieści pięć X, yy, jest dokładnie tym samym radiem, yy, tylko pro-, produkowany przez firmę Sharp. Yy, także bardzo fajny sprzęt wakacyjny.
Dla, do dnia dzisiejszego, tak jak mówię, fajnie chodzą U K F-y, można sobie, można sobie tutaj słuchać muzyczki i praktycznie, tak jak mówię, antena była skorodowana, więc mówię, może nie będzie chodzić, założyłem taką antenę uniwersalną, ale tak naprawdę chodzi to bez, bez anteny. Także słuchajcie Państwo, myślę, że pokazałem bardzo ciekawy sprzęt, natomiast za momencik, może w następnym odcinku, jak już zacząłem opowiadać o tak zwanym wideosenderze, historia mojego urządzenia, czyli tak zwanej prywatnego nadajnika, czyli wideosender, który nadaje w okręgu stu, stu do, do pięciuset metrów sygnał telewizyjny. Także to byłoby na tyle. Pozdrawiam z naszego studia z Jeziora Głuszyńskiego i zapraszam na nasze filmy. Dziękuję, wszystkiego dobrego.